Witajcie, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku cyklu Pamiętnik z kryzysu. Dawno się nie widzieliśmy, więc ten błąd trzeba jak najszybciej naprawić. Co prawda w międzyczasie wydarzyło się tyle, że tych tematów chyba nie zdążymy sobie dzisiaj pokryć, dlatego zostawimy je na osobny odcinek. Natomiast dzisiaj skupimy się na tym, co już było i update'owaniu tych starych rzeczy, bo tam też bardzo ciekawe informacje się pojawiły. Jak widzicie, dzisiaj zaczynamy w Warszawie, ale zaraz magią kina przeniesiemy się do Szwajcarii, konkretnie do Zurychu i tam spacerkiem porozmawiamy sobie o naszych gospodarczych tematach. Zapraszam. Dzisiaj sobie zaczniemy na spokojnie, jak u Hitchcocka, czyli od krachu na nieruchomościach. Niestety nie chodzi o Polskę, bo u nas politycy zrobią wszystko, żeby ceny nam rosły, prawdopodobnie ze względu na to, że sami są w betonowe złoto zapakowani, albo z tego powodu, że budownictwo mieszkaniowe w Polsce to 5 do 7% PKB. Jednak wracając do meritum, chodzi o naszego zachodniego sąsiada, gdzie realne ceny nieruchomości spadły o około 15%. Wyobraźcie sobie, co by się stało, gdyby takie spadki nastąpiły w Polsce, biorąc pod uwagę, że stan niemieckich nieruchomości zaczęto określać jako największy krach od pokolenia. Inne media natomiast okrzyknęły sytuację związaną z tamtym rynkiem nieruchomości jako największy kryzys od lat 90. Warto zwrócić uwagę, co zresztą często powtarzam, że rynek nieruchomości to nie jest jeden rynek, ale raczej różne rynki nieruchomości. Nieocieplony dom na dalekich obrzeżach dużego miasta będzie zupełnie inaczej wyceniany niż dwu-, trzypokojowe mieszkanie w samym centrum miasta, w nowym budynku, gdzie wokół jest dostępna cała infrastruktura, włącznie ze sklepami, placówkami medycznymi czy kinami i teatrami. Dlatego cena takiego domu może spadać na łeb na szyję, a cena mieszkania stać w miejscu albo nawet rosnąć, bo dodatkowo dostęp do rynku pracy jest dużo lepszy w centrum miasta, dlatego ludzie zawsze będą napływać do środka, a nie na obrzeża, więc średnia cena nieruchomości w statystykach może spadać, podczas gdy ceny nieruchomości w centrum mogą śmiało rosnąć. Oczywiście będzie się to działo tak długo, jak plusy dodatnie mieszkania w centrum będą przewyższać plusy ujemne z tego wynikające, czyli na przykład wyższa przestępczość czy mniejsza powierzchnia mieszkania. O tym zaraz, bo to się łączy z naszym dzisiejszym tematem, czyli nieruchomościami komercyjnymi w Stanach Zjednoczonych. Ale co ciekawe, podobne dane napływają też z innych krajów. Tutaj macie przykład ze Stanów Zjednoczonych. Przykład dotyczy konkretnie nowo wybudowanych domów jednorodzinnych, ale jak widać też nie jest kolorowo. Jazda na oszczędnościach z Wielkiego Kataru i stymulusów powoli zaczyna się kończyć. Jak pewnie się domyślacie, nie tylko te dwa kraje dostały po głowie, jeśli chodzi o nieruchomości, bo jeszcze dołączyła do nich na przykład Wielka Brytania, gdzie też rozwinął się swego rodzaju kryzys nieruchomości, a swoją drogą Wielka Brytania jest teraz w technicznej recesji ze względu na dwa kwartały ujemnego PKB.
No i możecie zakładać, kto jest największym partnerem handlowym Wielkiej Brytanii i pewnie traficie za pierwszym razem. Ale wracając do tematu, tutaj również warto zaznaczyć, że Wielka Brytania to też są rynki nieruchomości, a nie jeden jednolity rynek ze średnią, co często mi wypominacie w komentarzach na Twitterze, dlatego się do tego odnoszę, że duże miasta działają zupełnie inaczej niż obrzeża, czy jakaś tam wieś i że duże miasta dalej się świetnie sprzedają. Przykładowo sam Londyn stał się taką swego rodzaju przystanią dla kapitału. Kto miał duże nadwyżki gotówki, tutaj szczególnie Rosjanie bardzo błyszczeli, no to lokował je w tamtejszym rynku nieruchomości, tym londyńskim rynku nieruchomości, ze względu na brytyjski system prawny. Ale wróćmy może do grillowania naszego bezpośredniego sąsiada, bo kryzys nieruchomościowy to tylko wierzchołek góry lodowej. Dużo głębiej, już pod powierzchnią są produkcja samochodów, produkcja przemysłowa, próby redukcji CO2 i inne szaleńcze pomysły wyznawców Kościoła Pogody. Jak spojrzymy na produkcję przemysłową w Niemczech, to się okaże, że od czasów Wielkiego Kataru nie było praktycznie nigdy tak złej serii odczytów, no oczywiście pomijając kryzysy, szczególnie te ogólnoświatowe. Ale obecne problemy Niemiec zaczęły się już trochę wcześniej, bo gdzieś w 2018 roku było widać pierwsze problemy branży samochodowej, a z uwagi na to, że cała branża związana z samochodami, i tu mi chodzi nie tylko o fabryki, ale też poddostawców i podwykonawców tych fabryk, to około 16% tamtejszego PKB, więc nie można tego zupełnie lekceważyć. A z samym PKB też nie jest obecnie najlepiej, co zresztą widzicie na wykresie tutaj. Podejrzewam też, że przez to powstał szaleńczy pomysł przesadzenia Europejczyków do samochodów elektrycznych. Naturalna wymiana samochodów trwałaby długie lata, a może nawet i dziesiątki lat, bo zadbany taki spalinowy samochód potrafi przejechać setki, a czasami miliony kilometrów, jak te klasyczne W124. Więc szaleńcy wpadli na pomysł, oczywiście to tylko moje śmiałe domysły, zakazu używania samochodów spalinowych oraz opodatkowania tych już wyprodukowanych. Logika pewnie była taka, że skoro Niemcy mają już fabryki samochodów, to bardzo łatwo będzie je przestawić na produkcję elektryków. W końcu jak spojrzycie na konstrukcję silnika spalinowego i silnika elektrycznego, to praktycznie nie ma co porównywać. W silniku spalinowym mamy setki części, w tym ruchomych, które muszą ze sobą perfekcyjnie współgrać, natomiast w silniku elektrycznym mamy tych elementów dosłownie kilka. No to tak w dużym uproszczeniu, czyli stojan, wirnik, trochę drutu, magnes, łożyska, no i mamy działający silnik elektryczny. Jednak okazało się to nie takie proste i samochody elektryczne ostatecznie wychodzą dużo drożej niż samochody spalinowe, a komfort ich użytkowania jest zdecydowanie mniejszy, przynajmniej na chwilę obecną.
I chodzi mi tu szczególnie na przykład o zasięg w zimie, czy dostępność stacji ładowania oraz sam proces tego ładowania, problemy z ubezpieczeniami, czy problemy z naprawami, no a w końcu sam spadek cen takich używanych samochodów, który powoduje, że odsprzedanie takiego elektryka, no możemy sobie dzięki temu zaksięgować bardzo, bardzo dużą stratę. W ogóle mam takie podejrzenia, że cały pomysł na transformację energetyczną to taki trochę europejski, chiński wielki skok naprzód. Doczytajcie sobie, na czym to polegało i czym się skończyło, ale jedno i drugie jest podszyte bardzo silną wizją ideologiczną, bez patrzenia na potencjalne koszty. W Europie ten pomysł ma polegać na tym, że rozkręcimy sobie marne PKB, którego wzrost kręci się obecnie w okolicach zera, a wykorzystamy do tego oszczędności Europejczyków i zmusimy ich do wymiany samochodów, pieców, okien, dołożenia styropianu na ścianach, założenia paneli fotowoltaicznych, pomp ciepła i tak dalej. A skąd niby Europejczycy mają tyle pieniędzy? Ano zaoszczędzili sobie w Wielkim Katarze, kiedy wszystko było pozamykane, nie mogli wydawać pieniędzy, więc siedzieli w domach. Później te oszczędności trochę przejadła inflacja, napędzana przez nieodpowiedzialnych polityków, chociaż tutaj trzeba zwrócić uwagę na definicję słowa nieodpowiedzialnych, bo według wyznawców teorii MMT to nasza polityka monetarna była bardzo dobra, bo co prawda oszczędności straciły sporą wartość, ale za to nie było bezrobocia, więc co prawda zarabiasz, ale pieniądze są mniej warte, ale co prawda zarabiasz. Dyskusyjna kwestia i nie będziemy teraz w to wchodzić. Więc drogi Europejczyku, teraz w ramach centralnego sterowania pozbędziesz się oszczędności, żeby instalator pompy ciepła miał pracę i mógł nakręcić tym samym PKB. A jak już jesteśmy przy źródłach ciepła, to nie wiem, czy zauważyliście, ale jak jeszcze kilka lat temu, kiedy do Niemiec biegła taka gruba rura z rosyjskim gazem, to gaz był błękitnym paliwem, był bardzo ekologiczny i na lewo i prawo rozdawano wtedy dopłaty do tego, żeby pozbyć się starych pieców na węgiel czy drewno i wymienić je na piec gazowy. Teraz jak rura z rosyjskim gazem nie ma już połączenia z RFN-em, to nagle się okazało, że piece gazowe to największe zło i w 2030 roku wyjdzie całkowity zakaz montowania takich pieców. Zupełnie przypadkiem, ale naprawdę zupełnie przypadkiem, kiedy ta rura została wysadzona przez Amerykanów, to znaczy przez nieznanych sprawców, tu takie przejęzyczenie, wtedy narracja zaczęła się zupełnie zmieniać. A teraz już zupełnie zostaliśmy oficjalnie poinformowani, że to nie gaz, ale teraz pelet będzie najbardziej ekologicznym paliwem do ogrzewania domów w Unii Europejskiej. A jak przy pelecie jesteśmy, to mam dla Was zagadkę. Taką zagadkę za 100 punktów. Kto jest największym producentem peletu w Europie?
Mieliście czas na zastanowienie się. Obstawiam, że nawet jak nie znaliście tych statystyk, to spokojnie możecie się domyślić, że tak, są to Niemcy. A jak przy Niemcach ponownie jesteśmy, to usłyszałem gdzieś ostatnio bardzo ciekawą koncepcję tego, że odkąd nie mogą handlować gazem, to chcieliby się przestawić na handel żywnością. Dlatego też spoglądają w kierunku Ameryki Południowej oraz Ukrainy. Zapewne pamiętacie te słynne pociągi, które przez nas przejeżdżały tylko tranzytem. Druga teoria jest taka, że w ogóle chcą oprzeć swoją część gospodarki na handlu z Ameryką Południową na zasadzie jedzenie za technologię, czyli wy wysyłacie nam mięso i kukurydzę, a my wam Golfa 1.9D, który nie spełnia żadnych obecnych europejskich norm ekologicznych, ale za to jest nieśmiertelny, bo ta technologia została już przetestowana na wszystkie możliwe sposoby i wszystkie możliwe usterki zostały do tej pory poprawione. Sam jestem ciekaw, co się z tego okaże prawdą. Biorąc pod uwagę, że Niemcy bardzo dobrze zdają sobie sprawę z tego, że na rynku samochodów elektrycznych przegrywają z Chińczykami i to już w boksach startowych, stąd też pojawił się pomysł Niemców, to znaczy Komisji Europejskiej, znowu przejęzyczenie, żeby nakładać cła na samochody elektryczne importowane z Chin, tak żeby nie konkurowały z niemieckimi produktami. A Niemcy oczywiście mają się czego obawiać, ponieważ chińskie samochody elektryczne faktycznie są zrobione porządnie i tą technologię testują już długie lata. Przykładowo Xiaomi, firma, która produkuje praktycznie wszystko, co jest związane z elektroniką, wypuściła swój samochód SU7, który wyglądem przypomina trochę Porsche Panamerę, osiągami trochę mniej, <laughs> bo tutaj mamy tylko 300 koni, Panamera ma około 440. Jednak inspiracje widać <laughs> bardzo mocno. Natomiast cenowo to już jest zupełna przepaść. Wspomniany SU7 kosztuje około 30 tysięcy dolarów, co by dawało półkę cenową takiej nowej Skody Octavii 2.0 TDI, bo porównując tego z niemieckimi elektrykami, w ogóle nam porównanie nie wychodzi, bo nie ma co porównywać, bo elektryki niemieckie są dużo, dużo droższe. Ważne tutaj, żeby zaznaczyć, że chińskie produkty nie są złe, tak jak się często sądzi, one są raczej zgodne ze specyfikacją. Jeśli specyfikacja zakłada, że składany produkt ma być tani, no to taki będzie. Jeśli specyfikacja zakłada natomiast, że ma wyjść iPhone z górnej półki, no to wyjdzie iPhone z górnej półki. Dlatego też trwa obecnie badanie, czy chiński rząd nie wspiera producentów elektryków i w zależności od wyników tego badania cła zostaną nałożone, no albo też nie. Badanie pewnie będzie bardziej skupiało się na analizie potencjalnych ceł odwetowych niż chińskiego wsparcia, no ale zobaczymy, co przyszłość nam przyniesie. Ma to się stać w ciągu tam najbliższych dwóch bodajże miesięcy. A teraz do meritum dzisiejszego odcinka.
którymi są nieruchomości komercyjne w Stanach Zjednoczonych. Rozmawialiśmy sobie już wcześniej o tym, że będzie to potencjalnie duży problem. No i właśnie się chyba zaczął materializować. A konkretnie chodzi mi tutaj o jakby drugą warstwę tego problemu, czyli instytucje, które te nieruchomości komercyjne finansują. Tutaj przyznam się bez bicia, że wykresy podkradłem od Neila McCoya i linki wrzucę Wam w karcie społecznościowej, bo podobno YouTube nie lubi linków w opisach, żebyście mogli sobie sami poklikać i sprawdzić, jak to teraz tam wygląda. Ale wracając do sprawy, po ostatnich głośnych upadkach banków w Stanach Zjednoczonych sprawa z bankowym bingo trochę ucichła, bo rządzący nie mogli sobie pozwolić na panikę w bankowości i na wszelkie możliwe sposoby starali się ten problem wyciszyć. Jak pamiętamy, w grę wchodziły tam też przejęcia banków, które w normalnych warunkach pewnie by nie zostały dopuszczone do finalizacji przez przepisy antymonopolowe, jak i specjalny program Fedu, czyli Bank Term Funding Program, który swoją drogą wygasł teraz 11 marca. Dla przypomnienia, program ten miał za zadanie udzielać pożyczek bankom pod zastaw mocno przecenionych obligacji Stanów Zjednoczonych, ale wartość takiej pożyczki była zależna od wartości nominalnej takich papierów wartościowych, a nie od ich wartości rynkowej, która mocno spadła przez majstrowanie Fedu przy stopach procentowych. A to wszystko po to, żeby banki miały pieniądze na wypłaty depozytów dla klientów, którzy wtedy masowo zgłaszali się po gotówkę i to tak w dużym skrócie. Oczywiście ten program nie wygasł nagle i w sposób taki, że banki musiały 11 marca wyjść z programu i wszystko pospłacać. Program ten działa dalej, aż do spłacenia ostatnich pożyczek. Po prostu nie będą udzielane nowe pożyczki. Wszystko było robione po to i w nadziei, że przez rok sytuacja się uspokoi i sama się w sumie rozwiąże, ale jak zaraz zobaczycie, no nic się nie rozwiązało, po prostu puszka została kopnięta dalej, a nawet zaczęło się trochę pogarszać, o czym zresztą sami zaraz się przekonacie. Jak wcześniej wspominałem, banki regionalne wprost lubowały się w finansowaniu nieruchomości komercyjnych, bo do pewnego momentu była to taka dojna krowa. Niestety wielki katar pokazał, że wcale nie potrzeba pracować z biura i dojeżdżać codziennie do centrum miasta, żeby odsiedzieć swoje 8 godzin. Tym bardziej, że taka filozofia trafiła na bardzo podatny grunt w postaci pokolenia Z, które zaczęło pracować teraz, a jak się okazało, bardziej ceniono sobie wygodę i elastyczność niż korporacyjne szczeble i pięcie się po stopniach kariery przy wypruwaniu sobie żył. Odświeżenie tematu nieruchomości komercyjnych i banków je finansujących spowodował komunikat od New York Community Bank, że ten będzie musiał obniżyć dywidendę oraz zawiązać duże rezerwy bezpieczeństwa właśnie na kredyty związane z rynkiem nieruchomości. A jak widzimy w zestawieniu, jest on dopiero czwartym bankiem w kolejności pod względem takich aktywów. Następnie bank poinformował o dziesięciokrotnym skorygowaniu straty kwartalnej aż do wartości 2,7 miliarda dolarów.
Oraz o wykryciu znaczącej słabości na rynku nieruchomości komercyjnych, czyli sztab profesjonalnych analityków do spraw ryzyka odkrył teraz to, co hobbyści z YouTube'a wiedzieli już dawno temu. Chyba że, co jest również bardzo prawdopodobne, bankierzy zagrali tutaj klasycznym hazardem moralnym, gdzie wiedzą, że to, co robią, jest ryzykowne, ale prowizje i bonusy są na tyle atrakcyjne, że warto się wystawić na tak zwany strzał, a w razie czego wyciągnąć rękę i zawsze ktoś przyjdzie z pomocą, prawdopodobnie będzie to podatnik. Oczywiście ta informacja spowodowała natychmiastowy spadek kursu ich akcji, które na chwilę obecną są notowane o 70% niżej niż pół roku temu. Niestety ta informacja wygląda jak początek serii i kolejne banki do naszego bankowego bingo pewnie będą zaraz dołączać. A wynika to właśnie z tego, że bilanse banków opierają się na nieruchomościach komercyjnych, które przeżywają teraz ogromne problemy w związku ze wspomnianymi wcześniej trudnościami z zapełnieniem powierzchni. Teraz odsetek pustostanów to rekordowe 19,6%, ale już w pierwszym kwartale 2023 roku było widać oznaki, że nie dzieje się tam najlepiej. Tutaj na wykresie macie informację, jak radzą sobie poszczególne miasta w Stanach Zjednoczonych, więc możecie sobie sami to przejrzeć. A pustostany mają oczywiście przełożenie 1 do 1 na wycenę takiej nieruchomości, ze względu na możliwości do generowania przez nią przychodów. Nikt nie kupi nieruchomości za 100 milionów, jeśli generuje ona tylko 100 tysięcy przychodu rocznie. Stąd też wysyp informacji o transakcjach sprzedaży takich budynków komercyjnych po cenach niższych nawet o 50% od ceny zakupu. A takie coś pociąga za sobą dwie dosyć nieoczywiste konsekwencje. Pierwsza jest taka, że budynki można wyceniać metodą porównawczą, czyli bierzemy kilka budynków podobnych z podobnej okolicy i patrzymy, za ile się sprzedały. Wtedy inwestorzy, którzy zainwestowali w taki budynek, wiedzą, ile jest wart i wiedzą, za ile mogą go sprzedać i do jakiej wysokości mogą wziąć na niego pożyczkę czy pod zastaw takiej nieruchomości. A to wpływa bezpośrednio na wycenę zabezpieczeń w tych bankach, o których przed chwilą rozmawialiśmy. Nagle może się okazać, że banki udzieliły pożyczek pod zastaw nieruchomości na kwotę przykładowo 100 miliardów dolarów, a obecna wycena zabezpieczeń to zaledwie 50 milionów dolarów. Spowoduje to prawdopodobnie efekt taki jak w przypadku banku New York Community Bank, że banki, jak się zorientują, że coś się dzieje z wartościami nieruchomości komercyjnych, to nagle będą musiały stworzyć rezerwy na prawdopodobnie te złe kredyty. A to znowu spowoduje spadek wartości ich akcji i znowu może doprowadzić do runu na banki. Poza tym sytuacja zaczyna być niepokojąca dla samych miast, ponieważ mniejsze obłożenie to mniejsza ilość ludzi wydających pieniądze w lokalnych sklepach, a opustoszałe budynki to mniejsze przychody z tytułu podatków, co może doprowadzić do pogorszenia się jakości usług w mieście i kolejny spadek chętnych do tego, żeby tam przebywać. No i mamy takie zamknięte kółko, które podąża w dół. Niestety chińskie przekleństwo obyś żył w ciekawych czasach nam się chyba zaczęło spełniać, więc nie pozostaje nam nic innego, jak tylko kupić popcorn i śledzić najnowsze wiadomości ze Stanów Zjednoczonych ze szczególnym uwzględnieniem banków regionalnych. Na koniec jeszcze z kronikarskiego obowiązku mamy nowe ATH na złocie, chociaż nie wiem, czy to jest powód do radości, bo rosnące złoto zwykle nie oznacza nic dobrego. Chociaż tym razem za wzrostami stoją banki centralne, które poszły wręcz na szaleńcze zakupy. W końcówce roku 2023 głównymi kupującymi byli Turcja 61,2 tony, Chiny 43,9 tony oraz Polska 25 ton. A tegoroczne wzrosty prawdopodobnie są zasługą w większości Chińczyków, oraz chociaż w te dane z Chin ciężko jest wierzyć. Na dzisiejszym odcinek to już chyba nam wystarczy złych wiadomości, bo w końcu są święta, czas radości. Dlatego życzę Wam wszystkim smacznych jajek i do zobaczenia niebawem. Sprawdźcie tylko, czy jajka nie są techniczne.